Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku i dzisiaj zapraszam Was na podsumowanie naszego wyzwania, tak naprawdę mojego wyzwania zużywania kosmetyków, jeśli chodzi o miesiąc maj. Pokażę Wam jeszcze raz szybciutko, co ja tutaj mam, co udało mi się zużyć i od razu pokażę Wam, czym teraz będę zastępować te kosmetyki. Mogłabym w sumie nagrać dwa odcinki, ale nie będziemy się rozdrabniać, bo dwa razy mówić o tym samym, no to bez sensu. Więc co, zaczynamy. Mam tutaj kosmetyki, które jakby miałam w tym miesiącu, a tutaj mam pulę, którą sobie już będę wymieniać. I tak jak Wam wspomniałam, dwie bazy pod makijaż. Nie użyłam ich ani razu. Ja nie wiem, zapominam o tym. Mówiłam w poprzednim filmie, że je wywalę, jeśli ich nie zużyję, ale zostawię je jeszcze. Dałam im ten czas. I teraz je dam sobie na biurko, żeby, wiecie, bo mi się tam w tym pojemniczku trochę gubią. Dam na biurko, będę ich używać, naprawdę. Więc one zostają, nie ma nic nowego. Jeśli chodzi o podkłady, to były dwa. Było to Max Factor Radiant Lift i naprawdę udało mi się go tutaj dość sporo zużyć, jest go naprawdę mało, ale ja go też mało używałam, bo jest dość ciemny jak teraz na ten czas. A drugim był podkład z Eveline i jakby on jest super i zawsze zostaje. I teraz tak, ten podkład idzie do półki, bo on jest trochę za ciemny. Pewnie do niego wrócę za 2-3 miesiące, żeby go po prostu już zużyć, bo widzę, że jest tutaj totalna resztka. Natomiast zastąpię go Bourjois Always Fabulous 24 godziny. Jak widzicie, on jest nieco jaśniejszy i będzie się fajnie tutaj komponował właśnie z tym moim Evelinem. A że nadchodzi lato, to też takie, wiecie, naturalne wykończenie będzie mi teraz bardziej pasowało, więc to są dwa podkłady, jeśli chodzi o ten miesiąc. Lecimy dalej. Korektor. W ubiegłym miesiącu miałam dwa korektory i to był Maybelline Instant Anti-Age Eraser oraz ten Eveline Magical Perfection Concealer. Oba bardzo lubię. Eveline mi się super sprawdzało, jak miałam taki czas, że tutaj miałam takie po prostu dwa wielkie bąble. Ja nie wiedziałam w ogóle, od czego to jest, więc Eveline przed podkładem bardzo sobie dobrze z tym radził. Ten jest z kolei bardzo jasny i dzisiaj też go w ogóle mam pod oczami, więc jest też super, ale z tym no nie udało mi się go zużyć. Się żegnam w tym miesiącu i zastępuję go korektorem z Maybelline, to jest Super Stay w 30 godzin, więc te dwa korektory w tym miesiącu będę próbowała dalej zużywać. Jeśli chodzi o, no widzicie, dalej jakby nie ma żadnego zużycia, ale słuchajcie, jeśli chodzi o kolejny krok, czyli o tusze do rzęs, no to, a nie, może pudr. Jeśli chodzi o tusze do rzęs, to jak wiecie, w tym miesiącu miałam ich tu naprawdę sporo, 4 sztuki. I teraz tak, z Clarinsem się żegnam, więc to jest pierwsze denko w tym miesiącu.
Kilka razy wyczesałam nim rzęsy, ale tam naprawdę już nic nie ma, ale on bardzo ładnie rozczesuje, szczoteczka jest super. Miałam też bazę z Maybelline Sky High i ona sobie ze mną zostaje na przyszły miesiąc. Oraz dwa tusze do rzęs. Pierwszy to jest ten Estée Lauder Symptoms Extreme, a drugi to jest Hean Sensual Mascara. Obie maskary są jakby dalej w użyciu, ale tą sobie zostawiam na ten miesiąc, ten Hean. Będę go używać jeszcze, bo on bardzo ładnie się sprawdza, a używam go też regularnie od kilku miesięcy, więc być może w przyszłym miesiącu dam już mu kres. Natomiast z tym miałam się rozstawać, więc się z nią rozstaję. A do duetu z maskarą z Hean dokładam maskarę z Maybelline Curl Bounce. Ona też już jest otwarta, więc mam nadzieję, że uda mi się z nią tutaj zużyć i używać, żeby, wiecie, też nie wyschła, bo jest w miarę nowa. Jeśli chodzi o konturowanie twarzy, no to były 4 produkty. Były dwa pudry z Bell, był rozświetlacz z Sensique oraz bronzer również z Bell. I słuchajcie, tutaj już przychodzę do Was z stanem z denkiem. Lumi poszło mi tak, uważam, że jest całkiem nieźle, więc zostawiam go na ten miesiąc i mam niecny plan w tym miesiącu go zużyć. Tutaj mamy Bell Daisy. On też, mam wrażenie, trochę powiększył swoje denko, ale jego na ten miesiąc odkładam. No i dwa produkty do konturowania, Sensique i Bell. Jeśli chodzi o bronzer z Bell, jestem z siebie dumna. Denko naprawdę jest coraz większe i widać, że ten kosmetyk ubywa. Boję się jednak, bo tutaj widzicie, on jest taki takie tutaj jest jakby, nie chce schodzić mi z tego miejsca ten bronzer i widzę, że on jakby jest tutaj już podważony, więc boję się, że to mi może odlecieć, ale przekonamy się. A jeśli chodzi o rozświetlacz, to on jest ultra wydajny, ale jak widzicie, też mam wrażenie, że troszeczkę tutaj denko się powiększyło. Starałam się właśnie brać przy denku ten rozświetlacz i aplikować na twarz. Ale też się w tym miesiącu z nim rozstaję i co będzie na zamiankę? Na zamiankę, słuchajcie, w ogóle dokładam ten róż płynny z Eveline. To jest Wonder Match, to jest tak naprawdę 4 w jednym, czyli produkt do ust, to jest róż i pomadka, nie wiem czemu 4 w jednym, no ale dobrze. Róż, pomadka w jednym, więc to dodaję, będę sobie konturować twarz na mokro. I to jest odcień 02. W ofercie Eveline znajdziecie 3 odcienie. Jeśli chodzi o puder, to do naszego pudru z Lumi dokładam puder z Eveline, z sypki tym razem, to jest Made My Day Peach. Bardzo go lubię, jeśli oglądacie mnie regularnie, to wiecie, że w zeszłym roku zużyłam jedno takie opakowanie, to jest moje drugie.
Bardzo fajny, sypki puder, który nie daje takiego efektu maski, daje bardzo ładne satynowe wykończenie. No i tutaj rozświetlacz i bronzer. Jeśli chodzi o rozświetlacz, a tak naprawdę o trio rozświetlaczy, to mam tutaj rozświetlacz z Hean, który powstał we współpracy z Karoliną Stylizacja. Jak widzicie, tutaj są trzy odcienie. Sama Karolina, jak kiedy oglądałam jej film, powiedziała, że te rozświetlacze aplikuje się najlepiej gąbką, więc będę je pewnie mieszać i aplikować. Są bardzo mocne, bo już sobie kilka razy go nałożyłam na policzki, więc będę błyszczeć w tym miesiącu. A jeśli chodzi o bronzer, to jest bronzer z Rimmela i to jest Natural Bronzer. Ten mój odcień to jest 001 Sunlight. Jak widzicie, też już ma tutaj spore denko, więc denko już jest tutaj powycierany, więc też mam nadzieję, że uda mi się więcej zużyć. On się mi tutaj w ogóle troszeczkę też rozwarstwia, w sensie pęka, nie wiem dlaczego, ale Rimmelu, błagam Cię, to opakowanie to jest chyba najgorsza część tego produktu, opakowanie. Dobrze, i teraz przejdźmy do brwi i tutaj mamy chyba największe zużycia i największe straty, <laughs> powiedzmy. Bo tak, zużyłam kredkę z Golden Rose. Zużyłam ją do cna, nie ma jej i najgorsze jest to, że nie mam zamiennika tej kredki. W sensie nie mam kolejnego opakowania, albo mam, ale nie wiem, czy tutaj... Chyba nie mam kolejnego opakowania, więc... A nie zrobiłam zakupów, no bo mam tego tutaj bardzo dużo, więc teraz będę używała czegoś w pudrze, pudrowego, czyli cieni do brwi z Eveline. To jest taka, to jest w ogóle seria All in One i to jest taka bardzo mała i kompaktowa paletka, która ma dwa odcienie cieni do brwi oraz wosk. Ja tego wosku nie używam, ale odcienie cieni są super. I teraz mam jeszcze ten Brow and Go, to na dni, kiedy mi się nie będzie chciało, to też sobie będę tutaj zużywać razem z tą pomadą, znaczy z tymi cieniami do brwi z Eveline. Więc zużyta kredka z Golden Rose i słuchajcie, zużyty klej do brwi, no The Brow Glue z NYXa. Super jest ten produkt, więc jeśli jeszcze kiedykolwiek będę miała okazję go kupić, zastosować, będzie w fajnej cenie, to na pewno się na niego skuszę. Był ultra wydajny, bardzo ładnie trzymał włoski, super był, naprawdę. Więc bardzo się cieszę i miałam to, jak skończył mi się ten klej do brwi, to w tym miesiącu używałam tego Daisy Lash and Brow. Nie. Więc to czeka na lepsze czasy znowu. A jeśli chodzi o makijaż oczu, to miałam ten sypki cień do powiek z Bell, to jest Sparkling Daisy Shadow. Mój odcień to był jeden odcień, on tutaj nie ma nazwy. Bardzo ładny jest ten cień, teraz go mam też na powiekach. Ultra szybko nakłada się go na powieki, a daje bardzo ładny, jak widzicie, spektakularny efekt, więc on niech sobie też zostanie na szybkie, dzienne, poranne makijaże. I miałam jeszcze tą kredkę do oczu z Golden Rose, to jest odcień Vivid Purple. Taka ładna do robienia kresek. Też sobie ją zostawię, żeby nieco urozmaicać dzienny makijaż. I słuchajcie, jak widzicie, naprawdę 4 rzeczy udało mi się wyrzucić w tym miesiącu. Byłoby ich więcej, gdybym użyła więcej baz, ale no, mam nadzieję, że w przyszłym miesiącu uda się właśnie i włożyć te bazy do denka i ten puder, więc 4 rzeczy za miesiąc maj mogę uznać za zużyte. Uważam, że to jest naprawdę dobry wynik. A tak jak Wam pokazałam wcześniej, mamy nowe podmianki produktów prawie w każdej kategorii, więc coś zostaje, no bo wiecie, nie będę zmieniała całości co miesiąc, bo chcę, tak jak właśnie Wam mówię, te kosmetyki zużywać, a jak wszystko będę wymieniać co miesiąc, no to tak może być ciężko, więc coś zostaje, coś dokładam. Mam nadzieję, że ten filmik Wam się spodobał i że motywuje Was do zużywania produktów. Dajcie mi koniecznie znać, co Wy w tym miesiącu zużyliście i jak to u Was wygląda. Ja Wam już serdecznie dziękuję za oglądanie i mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym odcinku. Pa!